Ile wyszedł ten y, y, maluneczek? Wyszedł was. Kto to malował?
Cztery, sztab, cztery sztabki złota.
Co?
Cztery sztabki złota.
Cztery sztabki złota?
Daję.
To znaczy ile?
Nie wiem, <laughs> to nie moje auto. Trzeba właściciela, właściciela pytać.
Dwadzieścia koła? Malunek dwadzieścia tysięcy?
Nie ma właściciela.
Co? dwadzieścia koła taki malunek?
Nie wiem.
Będę ma, u nas malował, ale w przodek. A jeden ma pomalowany samoloty. To malowane czy naklejane? To.
Tak jak dwa lata temu.
To był, to był naklejany, ta, to jest tapeta?
Nie, malowane.
Tyle to w chuj pieniędzy musiał kosztować, nie?
Chuj, chuj. A sprzęt masz swój jeszcze, czy nie masz?
COVID.